No cześć, witam Was pięknie, serdecznie, moi drodzy. To jest taki materiał, który będzie pokazywał tutaj obecnego za mną Hiley Tigera dziesięć V cztery w wersji V L R, czyli Very Long Range, dwadzieścia osiem amperogodzin na bateryjka. No i to jest, <laughs> to miał być unboxing, który jest nagrany, ale tak średnio wyszedł. No ale tam dostałem kilka próśb, żeby mimo wszystko jednak go pokazać. W związku z czym to, co teraz oglądacie, to już jest dwa i pół tygodnia po. E, mamy dzisiaj drugi, tak jest, mamy dzisiaj drugi maj, piękna pogoda, świetna majóweczka. Wczoraj byłem pojeździć, zrobiłem pięćdziesiąt trzy kilometry. E, no i zrobię ten unboxing, ale postanowiłem, że dodam właśnie taki króciutki wstępniaczek jak ten, że jest to materiał z mocnym opóźnieniem. Hulajnoga dotarła do mnie piętnastego kwietnia. W ten sam dzień ją rozpakowałem i za chwilkę zobaczycie, co tam jest. Niestety nie ma tam za dużo powiedziane o samej hulajnodze, w związku z czym to będzie w materiale później, zupełnie w innym kolejnym. Także pamiętajcie, jest to duży poślizg, za co najmocniej przepraszam. O hulajnodze opowiemy po prostu innym razem. Dziękuję ślicznie, zapraszam do oglądania.
Cześć, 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 witam Was pięknie, moi drodzy. Yy, właśnie kurier sobie pojechał, a ja Wam chcę pokazać, co przywiózł, tylko zbieram sobie wszystkie rzeczy potrzebne. Zaraz zobaczycie, co przyjechało. Coś, na co nie mogłem się od jakiegoś czasu już doczekać. A potem okazało się w weekend, że o właśnie, nie wiem, pewnie już widać. Tak jest, mamy Tigerka dziesiąteczkę V cztery w wersji V L R. Nie jest to materiał sponsorowany, to jest moja prywatna hulajnóżka za moje pieniążki. I teraz jest największy problem. Otwierać czy nie otwierać? Nadarzyła się okazja kupić, yy, jejku, dużo emocji. <laughs> Nie, nadarzyła się okazja kupić yy, Nami Burn Max najnowszą, siedemdziesiąt dwa wolty, czterdzieści amperogodzin w dobrej cenie. I teraz miałem to sprzedać. Miała być u mnie, gdyby Hiley dotarł do mnie w piątek, to pewnie już byłby rozpakowany. A że dotarł teraz dopiero, To teraz nie wiem, czy mam otwierać, czy nie. Czy od razu na sprzedaż albo na zwrot i lecimy z nami. Ale cały weekend się zastanawiałem, walczyłem sam ze sobą, walczyłem z myślami. Nie miałem pojęcia po prostu, co zrobić. Chyba jednak otworzę i będę jeździł. <laughs> Także zaraz do Was wracam.
Tak więc co? Zaczynamy. W kartonie dostałem odblaski, bo jest to teoretycznie rzecz obowiązkowa. Na szczęście Hiley pomyślało. Można je sobie nakleić samemu. Nie ma obowiązku, że potem bawmy się w zrywanie. Ja oczywiście nie będę tego naklejał, to na razie idzie na bok. Multitool do skręcenia hulajnogi, ale ja używam swojego. Cztery kapsle do zabezpieczenia śrub przy kołach. U mnie będą zbędne z tego względu, że już są założone crashpady. Spirit Beast, które kupiłem, wysłałem do H N D. Dwie ładowareczki, moi drodzy. Zaraz pokażę. Tak jest. W zestawie mamy dwie takie dwuamperowe ładowarki. I są to smart, z tego względu, że mamy smart B M S-ik. Więc to, co się zmieniło w tym modelu, to jest to, że najpierw podłączamy ładowarkę do hulajnogi, a potem do gniazda. Nie na odwrót, tak jak było to w większości przypadków. Wcześniej w innych hulajnogach jest nawet do dziś, jak nas uczono.
A, to jest jedna. Tu jest druga. Dwa kartoniki, dwie ładowareczki. Także ładujemy wolno albo ładujemy szybko, jak nam się podoba. I jedna fajna rzecz. Zamontowane są P M T opony. Czysta guma włoska. A to są oryginalne. Oryginalne oponki od... Z takimi dostaniecie, jak nic nie zmienicie w konfiguracji. Szosówki, ale powiem, że całkiem fajne, kurde. Jeżeli nie zamówiliście sobie P M T-ków, to na bank na tych też będziecie dawać radę. Naprawdę sztosik. Czemu robię ten unboxing na zewnątrz? Bo nie mamy za dużo, chociaż teraz trochę słońce świeci, ale nie mamy go za dużo, bo dosyć pochmurnie, więc u mnie w środku to już w ogóle nie było nic widać. Kurde, już mi się podoba. To, co się zawsze przydaje. Ładowareczka R E G przez dwa E, więc prawdopodobnie R I G. O tym będzie osobny materiał. O Jezu. Instrukcja obsługi w końcu w języku polskim. Instrukcja obsługi do Tiger dziesiąteczki, w której mamy wszystko opisane, co jak ustawiać sobie, co zmieniać, jak składać, rozkładać. No jest tego dużo. Gdzie porty ładowania i tak dalej. No i teraz takie najważniejsze rzeczy. O, to nie koniec. To jeszcze nie wszystko z luź-, z luźnych części, bo mamy jeszcze jeden odblask i taką, nie wiem, piętę, do buta podobne, piętę, podkowę, a i to jest do naklejenia. Nie wiem, czy to nie jest na tylny błotnik, żeby jeszcze nie latało, albo może na podnóżek. Wydaje mi się, że na błotnik.
I teraz to, co bym Wam chciał bardzo pokazać, to jest system montażu. Bo ja będę musiał podnieść kierownicę, żeby ją złożyć. Mam nadzieję, że to będzie widoczne. Damy trochę wyżej sprzęcik. Będzie łatwiej opuścić potem wizję w dół. Tu mamy ten system składania z klamrą ze wszystkim. I teraz to powinno samo wskoczyć. A może odsłonię światło. I już zamknięta. W teorii, bo to jest tylko obejma, która spadła, a tu mamy jeszcze klamrę do zamknięcia. Ale to na końcu. Najpierw wypadałoby zamontować wszystko, co mamy tu. O, lampka jest luzem, osobno widzę. Ok. Aha, najpierw musiałbym odkręcić tutaj, dobra. Nie chcielibyśmy. Żeby nie przedłużać materiału, ja do Was za chwilkę wracam, jak już się tutaj pobawię z tym skręcaniem.